Andrzej Kucybała urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Będzinie. Jest absolwentem Liceum Muzycznego w Katowicach oraz Akademii Muzycznej w Krakowie. Karierę zawodową rozpoczął w Stalowej Woli. Tam pracę nauczyciela łączył z aktywnością muzyczną w zespole pieśni i tańca Lasowiacy. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przyjął propozycję zatrudnienia w Wydziale Kultury Urzędu Wojewódzkiego w Tarnobrzegu, gdzie powierzono mu sprawy muzyczne i nadzór nad szkołami artystycznymi. Na tym stanowisku współorganizował wiele znaczących imprez, wśród których były między innymi słynne spotkania muzyczne w Baranowie Sandomierskim. Gościły one takie tuzy polskiego życia artystycznego jak Henryk Mikołaj Górecki, Krzysztof Penderecki, Witold Lutosławski czy Jarosław Iwaszkiewicz. Ale gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku okazało się, że wśród uczestników spotkań muzycznych w Baranowie Sandomierskim dominują członkowie i sympatycy Solidarności, władze zdecydowały o ich zakończeniu. Andrzej Kucybała postanowił wówczas zmienić pracę. Rozmowa dotycząca objęcia przez niego funkcji dyrektora Bielskiej Szkoły Muzycznej miała się odbyć czternastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Zaplanowana dzień wcześniej podróż do Bielska-Białej nie doszła jednak do skutku, gdyż przekreśliło ją wprowadzenie stanu wojennego. Dlatego kierownictwo tej ważnej na mapie miasta i kraju placówki edukacyjnej Andrzej Kucybała przejął dopiero kilka miesięcy później, w marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Przypomnijmy, że Państwowa Szkoła Muzyczna mieściła się wówczas w klasztornym budynku sąsiadującym z obecną katedrą pod wezwaniem Świętego Mikołaja.
Szkoła, do której przyjechałem, no, tragiczne miała warunki. Raz, że ilość pomieszczeń była bardzo niewielka, bo to przecież na Schodowej cztery zajmowaliśmy tylko i wyłącznie parter, pierwsze piętro i drugie. Natomiast piwnice nadal były zajmowane przez zakon, prawda? Zakonnice, bo to był ich budynek przecież.
Piece opalane węglem, a więc przychodziła zima. Jak przyjechałem w marcu, to była jeszcze bardzo ostra wtedy zimnica. I tak rano woźna zapalała o godzinie szóstej, o godzinie czwartej, też po południu była temperatura piętnaście szesnaście stopni w salach, gdzie przychodzili uczniowie grać na instrumentach. Prawda? Więc wszyscy przychodzili w rękawiczkach bądź z obcinanymi palcami. I wtedy na jednym z tych spotkań pierwszych już w nowym roku szkolnym mówię, zobowiązuję się Państwu, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby te warunki Wam poprawić pracy.
Spełnienie tej obietnicy stało się możliwe kilka lat później, gdy jedna z bielskich szkół podstawowych wyprowadzała się z budynku stojącego między placem Marcina Lutra a ulicą Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Staraniem Andrzeja Kucybały nie tylko udało się przenieść tam kierowaną przez niego placówkę, ale także zapewnić dofinansowanie na przystosowanie tego gmachu do potrzeb szkoły muzycznej. Choć warunki do nauki były już zdecydowanie lepsze, to jednak dyrektor nie spoczął na laurach.
Przyszedł rok osiemdziesiąty dziewiąty, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ministerstwo Kultury zaprosiło dyrektorów z całej Polski na takie spotkanie, gdzie przedstawiało koncepcję rozwoju szkolnictwa artystycznego już w tych nowych warunkach po, po dekomunizacji kraju. I zaproponowano nam, że tu mamy zgromadzonych w sali obok architektów, którzy są gotowi podjąć z Państwem rozmowę, jeżeli ktoś ma pomysł na to, żeby trudne warunki, w jakich szkoły artystyczne rzeczywiście wtedy pracowały, zmienić na lepsze, prawda? My postaramy się o dofinansowanie, natomiast Państwo możecie tu wykorzystać tych zasoby architektów. No i tam nawiązałem kontakt na tym spotkaniu właśnie z dwoma architektami, z takim biurem architektonicznym. To oni zaproponowali, że są w stanie tą szkołę budować, prawda, z salą koncertową, bo taki był, taki był mój zamiar.
Aby jednak w Bielsku-Białej powstał od podstaw gmach nowoczesnej szkoły muzycznej, należało najpierw znaleźć odpowiedni teren. Andrzej Kucybała wyszukał taki grunt przy ulicy Wyspiańskiego, a ponieważ należał on do miasta Bielska-Białej, przekonał władze samorządowe, aby pozwoliły tam zrealizować inwestycje.
Jak uzyskaliśmy już zezwolenie na budowę, Szkoły muzycznej oczywiście ministerstwo zastrzegło, że owszem, projekt jest piękny z tą salą koncertową, ale oni dadzą tylko pieniądze na budynki dydaktyczne. Natomiast sala koncertowa nie, będę, nie będzie finansowana przez Ministerstwo Kultury. Muszę szukać innych źródeł.
W tej sytuacji priorytetem dla dyrektora stała się szybka budowa dydaktycznej części nowej szkoły, ale i tu pojawiły się problemy.
No, ministerstwo zasilało, to rzeczywiście podjęło się i zasilało, co rok dostawałem budżet na budowę szkoły muzycznej w tak mikroskopijnej ilości, że gdyby rzeczywiście tylko czerpać z tego źródła ministerialnego, no to budowa trwałaby przynajmniej dwadzieścia trzydzieści lat. No i tak trwała za długo. Dlatego po prostu po tych pięciu latach budowy, w których to, to się działo bardzo powoli, doszedłem do wniosku, że tak nie może być i pojechałem do po prostu Komisji Sejmowej. Poznałem wtedy przewodniczącego Komisji Sejmowej i wspólnie ustaliliśmy, że Komisja Sejmowa zrobi swoje posiedzenie w tym niedokończonym budynku A, prawda? Gdzie wszystko było na surowo. Tam posłowie Komisji Kultury przyglądnęli się postępom prac, perspektywom, jak to ma wyglądać w przyszłości. No i podjęli uchwałę, że trzeba ten, to finansowanie wprowadzić do budżetu państwa. I rzeczywiście od przyszłego, od następnego roku budżetu już dostawaliśmy takie środki, które pozwalały w ciągu półtora roku już zakończyć budowę budynku A, który został na-, najpierw oddany w dwa tysiące piątym roku i w dwa tysiące szóstym oddany został drugi budynek dydaktyczny, bo w tym dwa tysiące piątym roku przenieśliśmy zajęcia dydaktyki muzycznej i W F do budynku A, natomiast przedmioty ogólnokształcące jeszcze zostały w budynku przy placu Marcina Lutra. I dopiero w dwa tysiące szóstym roku otwarliśmy właściwie cały kompleks budynków A, ale ciągle tu jeszcze brakowało tej kropki na i w postaci sali koncertowej, co uważałem za po prostu bardzo ważną sprawę dla szkolnictwa artystycznego, jak kształcić młodych ludzi, muzyków, którzy nie mają gdzie produkować się, prawda? Gdzie nie mają, nie ma szans na próby nawet.
Szansą na rozwiązanie problemu braku pieniędzy na budowę sali koncertowej stały się fundusze unijne. Przygotowano stosowny projekt, który został zaakceptowany i prace mogły ruszyć. Przetarg na wykonawstwo inwestycji wygrało Bielskie Przedsiębiorstwo Budownictwa Przemysłowego, które zrealizowało ją w rekordowym wręcz czasie dwunastu miesięcy.
Dzięki temu, że y, y, Powstała ta sala. Udało się zrobić w tej szkole jedną rzecz, którą uważam za bardzo ważną, znaczy stworzyć możliwości rozwoju artystycznego uczniów w taki sposób, że oni nabywali umiejętności, to co jest istotne dla muzyka, czyli kontaktu z publicznością. No? Bo mo- mogli koncertować w tej sali. Yy, nie musieli wyczekiwać, tak jak do tej pory było, na dwa terminy, które mieliśmy w Bielskim Centrum Kultury, tylko koncerty uczniowskie, orkiestry szkolnej, genialne próby, warunki wręcz idealne do prób zespołowych muzyki. Stąd powstał i Big Band doskonały w Bielskiej Szkole Muzycznej, no i przede wszystkim orkiestra symfoniczna, którą miałem szczęście poprowadzić i prowadzić.
Trzeba tu koniecznie podkreślić, iż Orkiestra Symfoniczna Bielskiej Szkoły Muzycznej pod batutą Andrzeja Kucybały nie tylko często koncertowała i nagrała płyty ze wspaniałą muzyką, ale także osiągnęła wielki sukces na kanale YouTube. Oglądalność wykonywanych przez nią utworów muzycznych wynosi już niemal sto milionów.
To jest po prostu dla mnie totalne zaskoczenie, ale jednocześnie mówię, to jest dzięki tylko i wyłącznie warunków, jakie udało się stworzyć w tej szkole. Bo rzeczywiście i systemowi pracy ja uświadomiłem przede wszystkim młodym ludziom, że ich przyszłość to nie jest kreowanie się na wielkiego artystę. Bo wielkim artystą takim jak Zimmerman zostaje się jednym na setki tysięcy. A wykształcicie się przede wszystkim jako muzycy zespołowi. Waszą pracą w większości, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, to będzie praca w orkiestrach i praca w zespołach. I tego się uczyli. No i tego ich uczyłem i za to mi są wdzięczni do dzisiejszego dnia.
Byli uczniowie Bielskiej Szkoły Muzycznej, którzy dzisiaj szybko pną się po szczeblach artystycznej kariery, o Andrzeju Kucybale mówią w wyjątkowo ciepłych słowach.
Pan Andrzej Kucybała był mistrzem najwyższej klasy. Uczył nas, mówię uczniów, jestem absolwentem szkoły, jak traktować muzykę z pasją i emocjami, bo według niego to było najważniejsze i, i tego nas uczył wszystkich, a mnie w szczególności, ponieważ obdarzył mnie takim zaufaniem, że byłem koncertmistrzem orkiestry szkolnej i wprowadził mnie w, tej świat, w ten świat symfoniki e, najlepiej jak tylko można było. Pan dyrektor e, kładł duży nacisk na to, żebyśmy jak najwięcej grali muzyki kameralnej i żebyśmy jak najwięcej wspólnie muzykowali e, ponieważ to najbardziej rozwija i to, naj, to później nas przygotowywało do wykonywania zawodów w życiu dorosłym.
Pan dyrektor Kucybała przede wszystkim stworzył warunki, w którym mogłem, w których mogłem się rozwijać jako muzyk. W miejscu właśnie, w którym się znajdujemy, czyli w sali koncertowej Bielskiej Szkoły Muzycznej. Miałem okazję, miałem tę możliwość się rozwijać, ćwiczyć i grać swoje pierwsze koncerty. A także z panem Kucybałą miałem swoje pierwsze przygody w orkiestrze symfonicznej. Był to pierwszy zespół orkiestrowy, w którym grałem, w którym uczyłem się kameralistyki i wspólnego muzykowania. I, i, i właśnie przez te warunki, przez, przez możliwość wspólnego muzykowania na scenie, późniejsza moja kariera, także studia i, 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 i kariera razem z zespołem The Freaks mogła się rozwinąć w ten, a nie w inny sposób. Pan dyrektor Andrzej Kucybała był raczej wymagający. Na próbach zwykle panował porządek i znaczy były tego efekty. No, te koncerty były dobrze przygotowane, orkiestra grała bardzo dobrze, jak na to, że była to szkolna orkiestra symfoniczna. Jeździliśmy też na koncerty za granicę, jeździliśmy po Polsce, graliśmy na różnych festiwalach. I można powiedzieć, że był to ewenement tak naprawdę na tak duży skład orkiestrowy i tak dobrze przygotowany, był to ewenement na, na skalę naszą krajową na pewno.
Państwowa Szkoła Muzyczna w Bielsku-Białej to obecnie wyborna wręcz marka na krajowej mapie edukacji artystycznej. Ogromna w tym zasługa Andrzeja Kucybały, choć on swoją rolę widzi znacznie skromniej.
Przeglądając kadrę pedagogiczną Akademii Muzycznych obecnych w Polsce, nie ma akademii, gdzie by nie było naszych absolwentów. Tak? Nie ma orkiestry symfonicznej w Polsce, we Francji, w Niemczech, w Finlandii, w Szwecji, w, w Austrii, w, w Korei, w Australii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie nie znalazłem naszych absolwentów grających w tych orkiestrach i to w tych najlepszych orkiestrach. To jest dzieło nie moje. To jest, ja starałem się tylko jako dyrektor stwarzać warunki dla tej młodzieży, żeby miała ekstrem, najlepsze warunki kształcenia i jednocześnie stwarzać pedagogom najlepsze możliwości kształcenia tej młodzieży. Prawda? To mi się udało, bo dzięki temu, że Ta szkoła powstała, że te warunki w tej szkole muzycznej poprawiły się w tak znakomity sposób, że dzisiaj wszyscy tą szkołę muzyczną kształtują, traktują jako swój drugi dom, prawda? I to jest chyba istotą tej szkoły właśnie, że ona jest w pewnym sensie wzorcową szkołą, że udało się stworzyć z tej szkoły model szkoły, w której y, uczniowie są partnerami nauczycieli. No. A jednocześnie zachowując przy tym tą gradację uczeń, mistrz, prawda? Co nie przeszkadza jedno drugiemu. I to jest chyba najważniejsze osiągnięcie moje, pedagogów Bielskiej Szkoły Muzycznej, ale również i rodziców, prawda? Ja spotykając, no, będąc dyrektorem przez trzydzieści pięć lat tej szkoły, prawda, wykształciłem prawie dwa tysiące absolwentów. Więc to jest olbrzymia ilość, ale praktycznie z każdym byłem zaprzyjaźniony i do dzisiejszego dnia, jak się spotykamy, to traktujemy się jak przyjaciele.
Pan Kucybała stworzył świetną atmosferę, przede wszystkim takiej pracy artystycznej. Dla nas no to było możliwość koncertowania, było tak, tak wiele gdzieś koncertów się pojawiało, możliwości występo- występowania publicznie. I to była najfajniejsza rzecz tak naprawdę, że byliśmy w stanie co chwilę być na scenie, co chwilę gdzieś, gdzieś w różnych zespołach, w różnych, w różnych składach występować i szkolić jako muzycy, sprawdzać to po prostu na, na scenie, a nie gdzieś tam w klasach e, zamknięci, tylko z, z publicznością.
Andrzej Kucybała Bielską Szkołą Muzyczną kierował blisko trzydzieści pięć lat, do końca sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Jego następczyni, aktualna dyrektor tej wyjątkowej placówki edukacyjnej, współpracowała z nim przez cały ten czas, najpierw jako nauczyciel, a potem będąc jego zastępcą.
Nasza współpraca z panem Andrzejem Kucybałą trwa ponad trzydzieści lat od momentu, kiedy objął dyrektorowanie szkoły. I od samego początku staraliśmy się nawiązać taki rodzaj współpracy, która budowała pozytywny klimat naszej szkoły. Zaowocowało to, jak mam nadzieję, właśnie zbudowaniem specyficznej atmosfery, w której nie tylko uczniowie mogli się pozytywnie rozwijać, ale również nauczyciele, czyli ka- cała kadra pedagogiczna. Wieloletnia współpraca z Andrzejem Kucybałą zaowocowała tym, że w dniu dzisiejszym, myślę, z wielką satysfakcją i ogromną przyjemnością mam zaszczyt kontynuować to wspólnie wypracowane dzieło.
Budowa nowego gmachu Bielskiej Szkoły Muzycznej i bardzo sprawne kierowanie nią przez ponad trzy dekady to tylko część życiowego dorobku Andrzeja Kucybały. O sukcesie Szkolnej Orkiestry Symfonicznej była już mowa, ale wspomnieć trzeba jeszcze o jego obecności w Radzie Programowej Państwowego Wydawnictwa Muzycznego oraz w Radzie do Spraw Szkolnictwa Artystycznego. Najbardziej aktualne osiągnięcie Andrzeja Kucybały to współudział w powstaniu Bielskiej Orkiestry Cavatina. Od lat marzył on o takiej orkiestrze w Bielsku-Białej i bez wątpienia jest jednym z ojców tego muzycznego sukcesu.
Mam świadomość, że powołanie takiej orkiestry, która ma etaty, jest na dzień dzisiejszy praktycznie niemożliwe. Ja rozumiem to, tą sytuację, że nawet gdyby znalazły się pieniądze na to, to ta orkiestra nie ma siedziby w miejscu, w Bielsku. Nie ma takiego miejsca, bo potrzebuje odpowiedniego zaplecza na próby codzienne, na koncertowanie. Nie ma tego. Bielskie Centrum Kultury nie spełnia akustycznie tych możliwości, a poza tym ze względu na swą działalność, no tam jest ciągle coś się dzieje, więc zablokowanie Bielskiej Centrum, sali Bielskiego Centrum Kultury nie wchodzi w rachubę, prawda, żeby poświęcić ją na to. I dlatego zacząłem szukać możliwości porozumienia się pomiędzy Cavatiną a miastem, żeby stworzyć wspólny projekt. No, trwało to dosyć długo, ale udało mi się zarówno władze Cavatiny, czyli Fundacji Fiducia, jak i pana prezesa Michała Dziudy, doprowadzić do sytuacji takiej, że miasto i Cavatina spotkały się w pół drogi. Tym zależało, żeby powstała taka orkiestra i miastu zaczęło zależeć. I umówiliśmy się, że ta orkiestra będzie miała rację bytu wtedy, jeżeli będzie miała możliwości koncertowania w sali Cavatiny. I ten projekt udało się zrealizować.
Lista medali, odznaczeń i wyróżnień, jakie otrzymał Andrzej Kucybała, jest tak długa, że skupimy się jedynie na tych, które związane są z Bielskiem Białą. Mowa oczywiście o Ikarze, czyli Nagrodzie Prezydenta Miasta w dziedzinie kultury i sztuki oraz o wpisaniu do Księgi Zasłużonych dla Bielska Białej.
Tym drugim wyróżnieniem bielski samorząd uhonorował Andrzeja Kucybałę w dwa tysiące dwudziestym roku, określając go między innymi jako kreatywnego menadżera, współorganizatora znaczących imprez artystycznych i dyrygenta Szkolnej Orkiestry Symfonicznej przygotowującego dla bielskiej publiczności cenione koncerty muzyki symfonicznej na najwyższym poziomie.
Zasługi byłego już aktualnie pana dyrektora Andrzeja Kucybały dla rozwoju kultury w mieście są nie, nie do przecenienia. Przez wiele lat przecież zarządzał szkołą muzyczną w naszym mieście, państwową szkołą muzyczną, ale ona już na stałe jest wpisana jakby w mapę kulturalną i edukacyjną naszego miasta i jej absolwenci, którzy, których przecież wielu wyszło, można powiedzieć, spod ręki pana dyrektora Andrzeja Kucybały, no, rozsławiają nasze miasto, grając w filharmoniach na całym świecie. Ale też trzeba powiedzieć, że wracają chętnie do Bielska-Białej, też być może w dużej części między, dzięki temu, że swojego czasu pan dyrektor Kucybała rozpoczął całą drogę do tego, że dzisiaj istnieje Bielska Orkiestra Cavatina. Także myślę, że najlepszym określeniem pana dyrektora byłoby człowiek orkiestra. Myślę, że lepszego tutaj określenia nie ma. A też myślę, że nie obrazi się, jeżeli powiem, że w sprawach dotyczących muzyki poważnej i rozwoju tej, tej branży kulturalnej w naszym mieście bywa moim doradcą, to sobie bardzo cenię.